Witajcie widzowie już w czwartym odcinku Minecraft 1.0. Co to? Dzisiaj nie wiem, co będziemy robić. Dawno nie grałem w Minecraft 1.0, więc poczekajcie chwilkę. Dobra. W tym odcinku też chwilę pokopiemy, bo ja mam szczęście do kopania. Minecraft 1.0. Więc kopanko. Zrobię sobie tu crafting, żeby nie musiał się wracać. Crafting. Oj.
Mama.
Przepraszam, jak coś było słychać, właśnie moja siostra coś tutaj pod uchem gada. Czuję, jakby gdzieś tu było żelazo. No i chyba w tym odcinku takiego szczęścia widzę, że nie mam za dużego.
Dobra. Jak za chwilę nic nie będzie, to idziemy na jakąś małą wyprawę z Taficzkiem. No i choć chciałbym zrobić nowy kilof lepszy. Dobra, idziemy na wyprawę. Dobra. Lecimy na tą malutką wyprawę. Dobra. Oj, noc. Szczęście, nie musimy w nocy się męczyć. Tafik. Pająk. Może łuk zrobimy. Dropło. Chodźmy na pobliską polanę może. Polana dalej tam jest, tak. Myślałem, że coś się zepsuło i polany nie ma. Pewnie nie wiecie o polanie, jak nie oglądaliście trzeciego odcinka. A jak nie oglądaliście, to nadróbcie sobie. Albo jak jesteście tu nowi, to strzelcie łapę w górę, albo siubika. Jak będziecie chcieli, choć do suba już nie zmuszam. Teraz idziemy bardziej w świat.
Owieczka, owieczko, ja ci pomogę. Tu jest dużo owiec. Tu może być... O, wezmę sobie usuniętą różę z Minecrafta. Rose. Piesku. Pobaw się tutaj z owieczkami. Oj, już myślałem, że jesteś owcą. Dobra, zabijemy sobie drugą owieczkę. Trzecią. Piesku. Dużo jest tu owiec. Brown. Brązowych. Jedzenia nie ma, o tym bardziej. Dzisiaj będzie dość długi odcinek ten. Więc oglądajcie, oglądajcie. Dobra, jesteśmy już przy domu. Przy domku naszym. Gdzie nie poznaję tych terenów. Raczej jesteśmy przy naszym domku i zaraz sprint mi się skończy. Tu jest. Tu jest nasz domek. Już myślałem, że zbłądziliśmy, ale szczęście Dafik? Tak, tepłeś. Chodź. Daffy. Oj, pisy w Minecraft. Daffy. Dobra.
To. Oj. Jej. Problemy. Oj, nie, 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 nie. Nie. Nie, nie, nie. Jedzenie się kończy. Dobra, spróbuję coś tu pozasadzać, ale jak tak dalej będzie, to będzie nieciekawie. Dafik, zostajesz. Zaczynam się bać, że jak będzie jakiś kryzys z jedzeniem, to będzie dość nieciekawie. No Daffy jak zawsze się tepnął. Dobra. 6 pszenicy to wystarczy na 2 chlebki. Daffy się nie rusza. A ja tworzę chlebek. Na dzisiaj to koniec. Może wleci drugi jakiś króciutki odcinek. Dzisiaj też taki skromniejszy, ale dłuższy. 10 minut, więc pa, do jutra.